Dobra.
Siema, siemanko, witajcie w pierwszym odcinku Minecraft Serwera. Dzisiaj ze mną jest Elo trzynaście, przywitaj się.
Siemka.
Ty, i też ze mną jest Adasir, przywitaj się.
Siemanko.
Tak, dzisiaj gramy na serwerze typu Factions Survival i dzisiaj będziemy robić gildię. Tak. A, a. <clears throat> Dobra, gdzie robimy gildię to?
Szukamy miejsca, ale gdzie to nikt nie wie.
Dla Nexusa.
O, ja już wiem. Bo...
No ja, ja wam, a ja mam lepszy pomysł. Idziemy najdalej jak możemy się iść i d- tam robimy.
Nexus Sniper!
Zostaw, zostaw! Kurde. Dzięki.
No dawaj!
Wow. Bo... Zap. <laughs>
Co to było?
To był creeper.
Wybuch creepera.
A może na, zrobimy...
Zombie! Na zombiaka!
Ja idę szukać miejsca na gildię.
A ja będę za chwilę sobie... Jest. Mam jedzonko.
Boże, kto walczy z zombie?
Ja walczyłem. Teraz będę...
Lol.
No gdzie wy jesteście?
Teraz będę nawalać...
Ja teraz idę szukać miejsca na gildię.
To się trzymamy razem, a nie uciekacie.
Poczekajcie!
O! Znalazłem fajny cave.
Co? To...
Który się już skończył.
A ja znalazłem las. I kopię sobie drewno.
X D. A ja wynalazłem Minecrafta, wiesz?
Ja znalazłem lawę.
A ja... A ja kupę.
No ja wynalazłem wszystko.
A ja... Ty, światełko mam! Jakieś. A, to ty, Adasir, siema.
<laughs> Lol.
O, exp. Wow, dwa klipery.
Uważaj, ej, patrzcie, świnka.
Nie no dobra. E, ja chcę tutaj już, bo ja znalazłem ogólnie fajne miejsce na gildię. Tylko dużo tutaj wody.
Bo ty robisz pod wodą gildię, nie?
Nie, ja jestem w cave'ie.
LOL! Co ja znalazłem? Chodźcie! Węgiel? Czemu z węgla nie wypada nic?
Bo wszystko jej pada z bruku, tak jest ustawione.
No.
Nie jest bruku, tylko stona.
Kop. Dobra, Gangamaci, co robimy?
Nie wiem.
Myryneci, przepraszam, już mi się myli.
No tam właśnie poszedłem do tego cave'u, ja ci dziękuję. No i potem było jedź, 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 jedź.
Skąd ty masz
No i tutaj właśnie kopałem.
<laughs> Woda poleciała.
Jest! Mam irona. Na łopatę. Lol, co tu jest? Co tu jest?
O, właśnie tutaj byłem.
Au. Dobra, ja będę...
Ja jestem żelazny, zobaczcie.
Kto ma w końcu tego Ender Chesta, co?
Ja mam.
Ja mam Ender Chesta.
Ja też.
No to, to gdzie wy jesteście? Postawcie.
Macie pochodynkę?
Ja mam sześć.
To chodź tutaj, bo postawiłem Ender Chesta.
A ja dwa.
To nie nasza baza, okej?
No.
No.
A patrzcie.
Ty...
Patrzcie, co ja mam.
Bo tak...
Kurde. Ej, Adasir, gdzie jest to żelazo, co mi dało, co mi dało, co mi miałeś dać?
O, o. Gubiłem.
Lol, co tu jest? Z jakiś bruk. Ej, ja pokopię sobie ten. Ja pokopię dla nas drewno.
No dobra. <clears throat> No dobra. Ja zrobię portal do Nethera.
Chyba portal do Netheru.
Ja znalazłem coś. A tutaj postawiliście skrzynkę, ja tam postawiłem.
Stój!
Dobra, ja lecę do, za tobą, Adasir.
Ej, poddaję się, mam X-raya. <gasps> Fuck, fuck, koleś jakiś! Spierdzielam do naszej bazy.
Ty! Szybko miecz w rękę! No super, wy ubrani, a ja w dupę.
Ja nie ubrany.
Szybko, szybko.
Szybko, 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 szybko. Chować pochodnie. Szybko, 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 szybko. Jest od, od...
Z W.
Ja pierdziu.
Nie bij mnie! Widziałem, że to ty. A, czekaj, mam coś dla ciebie. Trzymaj.
Dzięki. Okej, nie ma. Jest od nas o tysiąc kratek. No a ja to co? Nic nie mam.
Halo, ja mam też mało żelaza. I ogólnie mam wszystkiego mało.
Dobra, poszedł już. Na spawna.
Boże, weź. Co za... A, Dasir się przestraszył i wyszedł z gry.
Nie, on ma Z W. Ja będę sobie kopał. Albo idę się dostać do tamtąd. Do tam, dotąd. Bo chcę zalepić to.
Nexus.
Co?
A ty nie miałeś kiedyś innego niku?
Nie.
Przecież ja ciebie poznałem, bo ten, bo ty znałeś Huntermata. No bo mi się wydaje. Dobra, ja mam już portal do Netheru.
Gdzie? Wow! Tutaj jest nawet jaskinia. Możemy wejść tutaj.
Mówiłem! Dobra, ja, ja lecę do Netheru.
Spoko. A ja też idę.
Lol. Zdo... <gasps> Fuck, zaraz umrę! Ej, kto jest u nas w bazie? Nexus, wracaj do bazy naszej.
Mam twoje E Q!
No dobrze, to dawaj teraz ten. Do naszej ten.
Jakiś koleś tu jest! Black Dea.
No dawaj. Albo mnie tepnij do Nethera.
<gasps> E Q mam jakieś! Protection.
No dawaj szybko, tepnij mnie.
Dobra, no to się tepaj. A, P accept. Mam, mam czyjeś E Q.
Jak to złote, to moje.
Ale nie! Jakiś żelazny.
Ty oddaj moje. Boże. I teraz poproszę mój diaksowy kilof i moje rzeczy.
Mogę zostawić sobie z, y, ironowy... A nie! Ten ironowy... Miałeś ironowy kilof?
Nie.
No to czyjś jest kilof.
I teraz dawaj, ja kopię netherraka. Nethersraka.
Nethersrak.
O lol, mam miecz enchantowany, sharpness jeden, knockback jeden.
Spoko, a ja spierdzielam do naszej bazy.
Czemu?
Nie wiem.
Boisz się?
Lol, się tepłem na spawna. Gdzie jest nasza baza?
Nie wiem. Tak, jak ja w ogóle tutaj do lawy wpadłem, co?
A!
Aha. <gasps> A! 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 Tu jest jakiś koleś!
Diaks?
Nie! Ale jakiś Kamil! Pomóż! Pomóż! Boże! Zdążyłem się wylogować.
A ja idę na spawna.
Boże! O, on miał dia- on miał enchantowane E Q żelazne i enchantowany diaksowy miecz.
Spawn. Szybko na spawn.
Kurde, i teraz nie widzę, czy on tam jest. Fuck.
Nie mogę iść na spawna.
A! Boże! Boże! Pomocy!
Ja wychodzę z serwa.
Weź, ten debil ciągle tam jest.
No.
Zrób sobie jakiś miecz i weź idź na niego.
Boże. O, się dygam. Się dygam teraz.
Ej, jak to w końcu nagrywa? Co?
Co?
To, to nagrywa.
Ja.
A, to dobrze. Boże, się boję, że jak ten koleś tam znowu będzie, to mnie zajebie.
Ja tam spierdzielam do spawna. Dobrze, że Adasir tam się wylogował. Co nie?
A! Fuck! Fuck! Fuck!
Jest ten Adasir czy nie? Boże.
Fuck! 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 Fuck!
Co?
Nie! Fuck, zaraz umrę! O nie, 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 nie!
A ja mam dwanaście obsydiana.
Jesteś u nas w gildii?
Nie.
Kurde!
Ale Adasir jest.
Jesteście?
No Adasir!
O!
Wbij!
Adasir! Adasir, tepaj!
A co się stało?
T P A Adam.
Szybko! Bo zaraz mi itemy znikną!
A gdzie jesteście, no? T P A, T P A.
No bo ja muszę iść do Netheru!
A, no widzę, jest teleport.
Adasir, accept! Nie wchodź tam do Netheru, Adasir, proszę, proszę.
Uff.
Nie wchodź tam.
No nie wchodź, Adasir!
Ja i tam schowam do skrzyni kresu, nie martwcie się.
Bo ja bym się prawie, kurde, w lawie spalił.
Jest, złoto mam.
Boże, ale by mi... A! Kurde, palę się! Palę się znowu! O!
Idę, idę z wami.
Ej, skąd ja mam flint and steel?
Nie!
Nie idź! Tutaj jest za dużo tych debili.
Rozwalmy ten teleport.
Właśnie.
No dobra.
Y, Tutaj.
A! Boże! Fuck! Ty pada. Adasir, jesteś w bazie?
Ja rozwalam tele teleport.
Szybko, Adasir, tepnij mnie do bazy. Adasir! O, już. Gdzie jesteś? Uff, co za szczęście. Nie, zostaw, zostaw! Po co, zostaw?
No to ty roz... Ty rozwal, bo będą się typać do naszej bazy i, i będą kraść.
Już rozwalam.
<gasps> Ty! Patrzcie! Patrzcie, co mam!
No perłę i co?
No i fajnie.
<laughs> X D. Lol, my jesteśmy serio pod wodą. Nie no, żart, jesteśmy pod pustynią. Jestem cały maślany. Jestem zrobiony z masła.
O, drugi G N L.
Fuck, ja, ja też chciałbym mieć tą multiminę.
Jaką multiminę?
No bo na Minecraft Zero jest taki fajny mod.
Jest Adasir czy nie? Adasir?
Adasir! A ile masz widzów?
Nie wiem. Dobrze, dobrze, to komentujcie, subskrybujcie i cześć.